Witam. Znalazłem już płytę, więc działamy. Trochę mi to zajęło, no ale nic na to nie poradzę. No. Dobra, co tu mamy fajnego? Co to jest? A chuj mnie to chodzi. Tak. Po drabinie w dół. Drabina w dół znaczy się no. O! Tego mi trzeba było. Na pewno dam do pamięci. Gdzie mam to gówno? Chuj cię wie. Płytka się może przydać. Nie wiem jeszcze do czego, ale chuj tam. Dobra. O, coś tu się błyszczy. Niepotrzebnie brałem szpikulca. Chuj tam. <clears throat> Damy do pamięci oczywiście. Oczywiście zajebiście, tak. Super. Dane. Podnieśmy tego klocka. Podnieś go, Jill. O ja pierdolę. O, wreszcie. Zatrybiła. Grzeczna dziewczynka. <clears throat> Dobra, wyjebmy to. Idziemy na wojnę. Dobra. Zobaczymy, co nas tam spotka. Ciekawego. Dobra. <clears throat> Ciekawe. Tap, tap, tap. Coś tu za cicho. O, mini Godzilla! Oj, twoją mać. Wiesz co? Kurwa! No ja pierdolę, Jill, co ty odpierdalasz? Kurwa, tego nie było w scenariuszu.
O, dobra, zabij tego przytupasa. Kurwa. No ja pierdolę, no nie, dobra, chuj, ugryź mnie. Nie, tylko nie paralizator, kurwa. Ja pierdolę, Jill, idź ty na chuj. A idź ty na chuj. Tak odupić mnie to tylko ty potrafisz. Podpalić chuja pierdolonego. Jaraj się. Pozdrów szatana. Ha ha ha. Ha ha ha. Ta. Kopci się. Będzie grillowany zombie. <laughs> Dawaj, dawaj. Dobra. <clears throat> Idziemy dalej oczywiście. Ty sobie tutaj leż, już nie wstawaj, bo mnie wkurwisz. A tego byś nie chciał. Dobra, o kwiatuszek, kurwa, dwa nawet. Coś kurwa chujowo ze mną, widzę podwójnie. Nie. Dwie konopie, o zajebiście. To trzeba mieć zajebistą fazę, żeby widzieć dwie konopie naraz. Kurwa, następny, kurwa, do strzału. <clears throat> Bach. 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 Leć, kurwa. Służ się, kurwiszonie. Dobranoc. Dobranoc, chuju. Tak, headshot, kurwa, to co mężczyźni kochają. Dobra, nie wiem, po chuj go podpalać, ale jeszcze mu łeb, kurwa, zmontuję czy coś. Jeszcze bez głowy zacznie biegać i będzie przejebane. Ale możliwe, żeby nie stał, ale wolę nie ryzykować. Kwiatek, kwiatek. Potem się go wpierdoli. <clears throat> Dobra, się już skopciło praktycznie. Coś tam jeszcze burczy. O kurwa, pan doktor. Pan doktor... Doktor House. No chodź tu, cwelo jebany. Rozpierdolę ci twarz, łeb. Traf w główkę, traf. Fajnie będzie być headshot. O! Ciekawe, czy na dobre pierdolą. Nie chyba. To tylko chwilowy atak. Podpalimy chuja. Czy żyje, czy nie żyje, będzie się jarał i chodził. O Boże, Jill, on żyje! On kurwa...
On kurwa żyje! Ho, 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 bo ho, ho. Dobra, zastrzel go. Uciekaj, Jill, uciekaj, uciekaj. Szybko, ładuj. Jill, ładuj, szybciej, kurwa, szybciej. <coughs> Kurwa mać. Przeziębiony w pizdu. Dobra, jebut i spierdalać, i spierdalać. Podpalamy go, kurwa. Podpalamy go, tak. No jak nie, kurwa, jak tak. O Boże. Kurwa, z kim ja gram? Kim ja gram? Kim ja gram? No jak to not, kurwa, on żyje? Cześć, stoję. W dupie mam twoje not, podpalę chuja. No, grzeczna dziewczynka, będzie biczowanie w domu. Uciekaj, Jill, uciekaj szybko, bo on się spali. Jara. Pozdrów szatana. Przy dupasie. Co my tu mamy? Na pewno coś tutaj będzie, coś tu będzie. O Boże, następna płyta, co ja mam z tym zrobić, kurwa? Elektrody, elektrody, lot, elektrody, coś tam ma. Zamknięte przez elektryczność, zdaje się. Zaraz otworzymy, kurwa. Gdzie moje C4? Widać, niezła tutaj impreza była, że trzy zombiaki się pamiętały. Kurwa, więcej się nie dało. Ho. O chuj w dupę tam. Rozjebie, kurwa, każdego, kto stanie mi na drodze, kurwa. <clears throat> Tak. Dobra, wejdźmy tu. Dobra. O! Kinder niespodzianka. Czyli dopalacz. Tylko co ja z tym zrobić? Zrobię, kurwa, jak nie ma miejsca. A nie chce mi się kwiatka wpierdalać. No super, jestem udupiony. Co mam tu zrobić, kurwa? Może płytę chcesz zjeść? <laughs> Kurwa, dwie płyty, po chuj mi.
Fajnie się kręci, trochę krzywo, ale chuj. System, kurwa. Error is the fucking system. Ha ha ha. Co tu jest? Oczywiście zamknięte, mógłbym już nie otwierać tego, znaczy nie podchodzić. No kurwa, jak ja nie mam miejsca, to ja muszę zawracać w pizdu. Na to wychodzi. O, ha, ha, ha. Dobra, poszczelam sobie do zombie, kurwa, z nudów. I chuj. <clears throat> Nie ma co tutaj pawiana świrować. Poszczelamy sobie i zaniesiemy ten złom. Tak. O, mini Godzilla! Haha, zdychaj, przydupasie, kurwa. Zachciało się być lekarzem, kurwa. Czy tam chirurgiem, czy tam innym kurwiszonem. Zdychaj, chuju. O ty co tam, kurwa, konia walisz za rogiem? Idź spać, Swelu, kurwa, wypierdalaj do stodoły. Kładź się, kurwa, liż moje nogi. Znaczy Jill nogi. I spierdalamy, spierdalamy. Szybka akcja. Bez trzymanki. Jeb, głową. Krawężnik. Żyjesz? Zdechłeś. Nie mam na was tyle benzyny, żeby was wszystkich spalić. A może nie będę musiał zachodzić do skrzyni? Co jest mało prawdopodobne. O, nożyk przyda się, na pewno nie zaszkodzi. Paralizator poszedł się jebać, bo mądra Jill da się złapać. Dała się złapać oczywiście. W dupę jeża. No dobra, chuj, idziemy tam. Może wystarczy nam jedno miejsce. Najwyżej się kwiatka wpierdoli, chuj. Chuj im w dupę. Co tam jeszcze jest? Tutaj, nie badałem. <clears throat> Czekaj, tu jest też drzwi, tu są. Kurwa, tu jest tyle drzwi, że nie wiem, gdzie mam iść. Chwilowo. No dobra, idziemy tam. Po kolei, kurwa. O, dobra, jedna kratka już wolna, postrzelaliśmy sobie. Tak. I zobaczymy, co dalej nas czeka. O! Kurwa, sorry, że ziewam, ale taka godzina, kurwa, chujowa.